Dzień dobry, z tej strony fpk. Dzisiaj chcę wam zaprezentować bitwę nadesłaną przez Pusora z klanu PIGEO. Z jednej strony jest to zwykła potyczka na twierdzy 8 tieru. Czołgi z drużyny PIGEO nie są zbyt dobre, ewidentnie nie jest to dobór czołgów typowo po to, żeby <laughs> wszystko wygrywać, tylko żeby sobie coś tam pozarabiać, przy okazji poekspić. W drużynie przeciwnika są dwa ciekawe pojazdy, które są dość rzadko spotykane. KW4 Kreslawski to jest jeden jednak czołg, który rzadko jest widywany na randomach i na twierdzy. Także taka ciekawostka, można jakoś tam się im pewnie będzie przyjrzeć w tej bitwie. No i skoro pokazuję taką bitwę, skoro ją komentuję, to możecie się domyśleć, że wydarzy się w niej coś ciekawego. Cóż to będzie? Sami zobaczycie. Na razie nic nie wskazuje na to, aby się działy jakieś szalone rzeczy. Bitwa nie pokazuje na chwilę obecną niczego ciekawego. Czołgi przeciwnika po prostu ostro podjechały pod środek i starają się wywrzeć presję na drużynie Pusora. No tam widzimy, że Udes i Skorpion starają się te czołgi jakoś wysnajpić. PUSOR jeszcze tutaj na przejeździe wpakował pestkę w T54 Lightweighta, no ale jednocześnie zebrał od KW4 Kreslawskiego. Dwa czołgi z drużyny Pusora już padły, jeden czołg z drużyny przeciwnika też już zdążył paść. No i zobaczymy, co tu będzie dalej. PUSOR swoim snajperskim działem dorwał ISE 5. Także T49 to zawsze bardzo dobry czołg do snajpienia, jak możecie zauważyć. No i cóż, dzieje się taka rzecz, że czołgi przeciwnika zaczynają puszować. Na razie łeb w łeb idzie drużyna Pusora z drużyną przeciwnika 4-4. No niestety tutaj damage w KW4 Kreslawskiego <laughs> jest mały po strzale z takiego działa, no ponieważ jest to jednak maszyna bardzo mocno pancerzona. Ale zobaczcie, teraz też nastąpił taki moment, kiedy poginęło sporo pojazdów tutaj z drużyny, którą możemy obserwować, z drużyny PIGEO. Został właściwie już teraz w tym momencie sam PUSOR i sama artyleria jeszcze z jego drużyny. Sam PUSOR i sama artyleria, jak ja to ująłem. PUSOR i artyleria. Teraz już jest tylko PUSOR. I No cóż takiego jest istotnego? Na Pusora zostało 6 czołgów i zwróćcie uwagę na to, iż nie są to czołgi, które są na dobiciu, tylko są to, może ja sobie zatrzymam, o zobaczcie, choć, no 110 jest, no dobra, ale nie wszystkie czołgi są tak obite, no przykładowo zobaczcie, lightweight. Pusorowi udało się trafić w niego i jednocześnie jeszcze staranować. Mimo wszystko poprzez to też został na dobiciu. Ma 32 HP. Na lightweight się tego pewnie nie spodziewał, że tak się potoczą te losy. O, tutaj 110 za 0 Pusora strzeliła. Także taka ciekawostka. A z kolei Pusor swoim snajperskim działem, tym trollgunem ją trafia. I teraz co się dzieje? Jedzie Ru na 100% HP. Pusor jest na dobiciu. No, ja na miejscu Pusora już przed chwilą bym pewnie jeszcze myślał, to koniec bitwy. A tu zobaczcie, nie wiem, co wyprawia ten Ru. No nie trafia w Pusora. Nie wiem, czy on ma jakieś problemy z internetem, czy jakieś lagi. Bo chciałbym też zwrócić uwagę na to, że to nie jest jakiś słaby klan, z którym walczy PIGEO. Jest to klan ANV, który nie mówię, że jest jakiś super mega zabójczy, no ale jednak ten klan zawsze był dość dobry. Ja zawsze ten klan kojarzyłem jako klan składający się z dobrych graczy. I właściwie Pusor, będąc na dobiciu, wykończył tego Ru. On w ogóle w niego nie trafiał, motał się tam, no widzieliście, co się działo. Coraz więcej punktów kapa, trzeba zdekapować. I zobaczymy, co zrobi teraz Pusor. Wyjeżdża, auto aim, bam. No i Grand Final skończył swój żywot. Nie rozumiem tego, w jaki sposób ten gościu stojący na kapie nawet nie wystrzelił pestki do Pusora. Przecież miał ten czas na zareagowanie. No i teraz Pusor dzięki swojemu zasięgowi widzenia może spotować tego KW4 Kreslawskiego, jeszcze do niego strzelać. Wpakował mu pestkę. No, miejmy nadzieję, że już z tym hapsem, który ten Kreslawski ma, 346, że już teraz Pusorowi polosuje i uda mu się go zdjąć na strzała. Zniknął. Pusor stwierdził, że będzie teraz też uciekał, ponieważ tutaj kolejny Kreslawski jedzie z innej jeszcze strony. Także trzeba rzeczywiście się przestawić, nie można stać w tym momencie w miejscu, ponieważ no jak już jest teraz szansa na wygranie, no to czemu by z niej nie skorzystać? No teraz już jest odległość na tyle duża, że rzeczywiście można się zatrzymać, przysnajpić tym snajperskim działem, ja to podkreślam. No i cóż, 426 HP ma ten Kreslawski, no tyle to raczej nie zejdzie na strzała, no ale zobaczymy, co się tutaj jeszcze wydarzy.
PUSOR tutaj mierzy. No i oczywiście snajperskie działko robi swoje. No to, co ja widzę w tej bitwie, to jest po prostu jakieś chore rzeczy w ogóle. Ja tam chciałem zwrócić uwagę w momencie, kiedy ten Rucz jechał, kiedy jeszcze ten lightweight, no wątpię, żeby PUSOR wtedy się spodziewał, że jeszcze losy bitwy mogą się zmienić. Ja oczywiście jestem też osobą taką, która stara się walczyć zawsze do końca, no ale no powiedzcie, że wy byście wierzyli w wygraną w takim momencie. No teraz to już w wygraną oczywiście można wierzyć, nawet wygrana jest wręcz wskazana, biorąc pod uwagę to, że KW4 Kreslawski jest to czołg wolny. Jest to czołg, który raczej nie ma jakiegoś zabójczego zasięgu spotowania, a PUSOR jest na lajcie. Dodatkowo ma dobry zasięg widzenia i jest szybki. No to no teraz już chyba na obecną chwilę można powiedzieć, że te dwa pojazdy nie będą dla Pusora stanowiły problemu. No chyba że nie będzie trafiał tych pestek. No ale też przeciwnik wydał na siebie pewnego rodzaju wyrok. Wjeżdżając na kapa jest tak łatwą zwierzyną, przecież teraz PUSOR może sobie wybrać pozycję, z której będzie chciał strzelać do tego przeciwnika. Spokojnie go wyspocić samemu, jednocześnie nie będąc wyspotowanym. O, zobaczcie, tutaj ten KV podjechał sobie pod środek, ale PUSOR nie dostał spota. Także on teraz pewnie jest trochę zdezorientowany, nie wie, o co chodzi, nie wie, skąd tego spota dostał, z jakiego punktu go PUSOR wyspocił. PUSOR podjeżdża, oczywiście pesteczka z T49. No i w sumie ten drugi Kreslawski dalej kapuje. Nie wiem, co to ma na celu, czy on myśli, że no nie wiem, PUSOR nic mu nie zrobi, no przecież wiadomo, że strzela ze swojego obrzyna. O, jeszcze teraz on dostał spota, PUSOR przymierza, przymierza. Zdekapowane, nie wiemy, za ile weszło. O, zostało mu niewiele już teraz HP. A ten strzał nie był jakiś, można powiedzieć, mega owocny pod względem zadanych uszkodzeń, ale tutaj chodziło już o zdekapowanie. No i ten Kreslawski stoi dalej, będzie gdzieś się tam chował pewnie za tym wrakiem, który jest na kapie. No ja nie wiem, co w zasadzie mogę powiedzieć. Ta bitwa jest no niemożliwa. To wszystko nie powinno mieć miejsca. To, co zrobili przeciwnicy i jeszcze też momenty szczęścia Pusora, no to wszystko, no nie mam słów po prostu na to. Przejdźmy do wyników tej bitwy. Bitwa jest oczywiście wygrana, no bo jakże mogło być inaczej? Samemu na 6 czołgów przeciwnika przegrać, no to niemożliwe. Jeszcze na T49, na trollu.
4929 uszkodzeń, no można powiedzieć, że te 5000 jest zrobione w przybliżeniu. 7 fragów. Na twierdzy 1869 expa. No po prostu ciężko tutaj mówić o innych, można powiedzieć, graczach, skoro PUSOR zrobił tak dużą robotę. No z Pusora drużyny jeszcze tutaj Skorpion postrzelał, no to na to też można zwrócić uwagę. No ale po prostu oglądając tą bitwę za pierwszym razem, bo teraz kiedy to nagrywałem, jest to drugi raz, to no nie dowierzałem i w zasadzie dalej nie dowierzam. Także mam nadzieję, że ta bitwa wam się spodobała. Życzę wam też takich ciekawych wyników. Do usłyszenia i trzymajcie się.